Kot w butach. Nad potokiem, w małej wiosce, za lasem i za górami, żył sobie młynarz, staruszek, ze swymi trzema synami. Kiedy jednak zachorował i już nie miał sił do pracy, zawołał swoich trzech synów. Przyszli piękni, silni tacy. Ty, Szymonie, ty najstarszy weźmiesz młyn i sad z ogrodem. Tobie, Piotrze, średni synu, dam dziś silne ośle młode. Tobie zaś, najmłodszy Janku, dam tego burego kota, bo już nie chcę łapać myszy, taki z niego jest niecnota. Popatrzył Jasio na kota, jak zielone oczy mruży i pomyślał: z nim w świat pójdę, może przyda się w podróży. Kot tymczasem siadł przy Jasiu i kocią mruczy mruczankę. Będziesz ze mną, drogi chłopcze, miał niejedną niespodziankę. No i odszedł stary młynarz tam, gdzie ludzie żyją wiecznie. Popłakali się synowie i uścisnęli serdecznie. Dobry był nasz stary ojciec. Pięknie młyna nam pilnował. Trzeba, aby każdy z synów w swej pamięci go zachował, rzekł najstarszy z braci, Szymon, i uścisnął braci swoich. Co przykazał, to spełnimy. Nikt z nas pracy się nie boi. Wrócili do pracy bracia. Jaś na dom popatrzył z żalem, lecz odważny był szalenie i się świata nie bał wcale. Zabrał kota, bochen chleba i wyruszył w świat szeroki. A nad nim świeciło słonko, płynęły białe obłoki. Upał straszny, słońce grzeje. Usiadł Jaś pod jakimś drzewem, podjadł sobie, a i z kotem podzielił się swoim chlebem. Nagle patrzy, a kocisko, co siedziało dotąd blisko, wstaje, pręży grzbiet puszysty, kłania mu się bardzo nisko i powiada: Jasiu miły, puścili cię w świat dwaj bracia. Nic się nie martw, mnie zaufaj, bo to tobie się opłaca. Kup mi tylko za te grosze, co ci po ojcu zostały, piękne buty z żółtej skóry, no i woreczek niemały. Nic się nie martw i niczemu nie dziw się, Janku kochany. Jestem kotem czarodziejskim. I kot zaraz poszedł w tany. Czeka cię bogactwa wiele, szczęście, radość i wesele. Będziesz, Janku, wielkim panem, zanim miną 3 niedziele. Wiem, że jedno, co dostałeś, to mnie, już starego kota, ale wkrótce będziesz mieszkał w pałacu całym ze złota. To ty, mruczku, umiesz mówić? Umiesz gadać ludzkim głosem?
Może ojciec mój gdzieś w niebie zlitował się nad mym losem. Kupię buty ci i worek, mogą przydać się w podróży. A ty, mruczku czarodziejski, możesz mi się wnet przysłużyć. I poszli zaraz do miasta, wprost do szewca Walentego. On wziął miarę, butów szukał w sam raz do gustu kociego. Kupił jeszcze Jasio worek, kupił szablę zakrzywioną. Kot popatrzył do lusterka, minę miał zadowoloną. Potem poszedł razem z Jankiem na skraj lasu brzozowego i powiada. Ty odpocznij, zdrzemnij się, Janku kolego, ja tymczasem w las pobiegnę, a co złowię w ciemnym lesie, to na pewno, przyjacielu, dzisiaj szczęście ci przyniesie. Janek zdrzemnął się, a mruczek za wielkim dębem się schował. Złapał wielkie dwa zające i do worka prędko schował. To za mało, myśli sobie, trzeba jeszcze coś dołożyć, lecz poczekam, zmęczyłem się, muszę teraz się położyć. I położył się pod krzakiem, nieopodal leśnej drogi. Wyciągnął się i podziwiał w żółtych butach swoje nogi. Wtem zobaczył tuż na drodze, jak wędrują gąski tłuste. Będą pyszne, myśli sobie, lecz muszę znaleźć kapustę. Złapał gąski do woreczka i zawiązał mocno worek. Postanowił iść do miasta cały dzień, a był to wtorek. Znalazł także i kapustę. Wziął aż 4 wielkie głowy i wyruszył hen do miasta i plan chytry miał gotowy. Aż doszedł do murów miejskich, samej największej stolicy. Wszedł przez bramę i się znalazł na bardzo gwarnej ulicy. Wszyscy patrzą. To kot w butach, mówi jeden do drugiego. A kot kłania się, pozdrawia, uśmiechają się do niego. Kot co gada? To ci heca, to zjawisko niesłychane. A kot niesie wielki worek, w nim te głowy kapuściane. Mruczek idzie dziarskim krokiem, mija szerokie ulice, jasne, barwne, pełne domów, jak przystało na stolicę. I już jest na wielkim placu przed zamkiem króla Michała. Patrzy, a przed nim strażników uzbrojonych grupa cała. Mam u króla posłuchanie, wpuść mnie, mówi do żołnierza. Zląkł się strażnik i wraz z kotem do tronowej sali zmierza. Monarcha siedzi na tronie, a twarz jego uśmiechnięta. Obok zaś stoi królewna. To Malinka, panna piękna. Mości królu, kot powiada, jestem sługą uniżonym hrabiego Jana, co tobą jest, monarcho, zachwycony. Dziś gorąco cię pozdrawia i w gościnę chętnie prosi. Przysyła te skromne dary, które tu ci kot przynosi. Upolował on dla ciebie te zajączki, gąski tłuste i przysyła ci z ogrodu swojego smaczną kapustę.
Król z podziwu wyjść nie może, widząc kota mówiącego. Gdzie ten hrabia? Gdzie ten Janek? Czy daleko jest do niego? Chcę odwiedzić tego Jana, gdyż jest hojny i bogaty, a za dary już dziękuję. Hrabia nie poniesie straty. A na drugi dzień po szosie i po krętych polnych drogach jedzie złocista kareta, piękna, bogata i droga. W niej król Michał wraz z Malinką, uśmiechnięty i ciekawy, wesoły, zadowolony, zawsze chętny do zabawy. Złota uprząż błyszczy w słońcu, stukają podkówki złote. Król jegomość na spotkanie z panem Janem ma ochotę. Wtem kocisko wyskakuje z rowu i z zielonej trawy. Mości panie, nam dziś tutaj wcale nie chce się zabawy. Ratuj królu, ratuj panie. Bieda przyszła na hrabiego. Ciemną nocą straszni zbójcy napadli właśnie na niego. Zabrali jego rumaka, cenną odzież mu zabrali i wrzucili go do rzeki. Potem zaraz odjechali. Król posłańców śle do Janka. Ci go z wody wyciągają, piękne szatki, mieczyk złoty w podarunku hojnym dają. Jaś wygląda w nich jak książę, albo właśnie syn hrabiego, więc Malinka się uśmiecha i miło patrzy na niego. Serduszko jej mocno bije, Jasiek patrzy zachwycony. Jaka piękna ta królewna! Ja chcę tylko takiej żony. Król zaprosił Janka z kotem do swojej pięknej karocy. A Malinka zakochana rumieni się, spuszcza oczy. Król zaprasza do karety i do zamku jechać każe. Przyjmij, hrabio, mą gościnę, co ci ofiaruję w darze. Jadą, konie rączo biegną, lecą z podkówek iskierki, a król gościem się raduje i bal wydać chce dziś wielki. Kot tymczasem przodem biegnie, w butach swych siedmiomilowych. Patrzy i widzi kosiarzy pochylone w polu głowy. Król tu jedzie, mówi do nich. Wieść to ważna, niesłychana. Gdy zapyta o te pola, mówcie, że hrabiego Jana. A gdy ktoś inaczej powie, król do lochu wtrącić każe i tej winy biedny człowiek nigdy więcej już nie zmaże. Zapamiętajcie więc sobie, mówić z królem to nie żarty. Niechaj każdy wie, co mówić i nie będzie nic uparty. Kosiarze przestali kosić, patrzą się na to zjawisko. To kot w butach, który gada, woła chłopak z przodu blisko. Tak, rzekł Mruczek, bo ja jestem takim dziwnym z baśni kotem, który dla swojego pana ma serduszko szczerozłote. Potem spotkał kot żniwiarza i powtórzył mu żądanie. Ten się zdziwił, lecz się przeląkł, no i chętnie przystał na nie. Król nadjechał. No i pyta zajętych pracą kosiarzy, czyje są te śliczne łąki, którymi przyroda darzy. To łąki hrabiego Jana, wielkiego, możnego pana, odpowiadają kosiarze, koszący trawę od rana. Potem zapytał żniwiarza, czyje są te złote łany. Żniwiarz na to, pana Jana, to pan wielki i kochany.
Mój ty Janie, król powiada, dobra twoje niezmierzone. Zatem moją piękną córkę chętnie oddam ci za żonę. Cieszę się, że cię poznałem, bo serduszko twe serdeczne i masz przyjaciela kota, który mówi bardzo grzecznie. A w krainie tej żył olbrzym, co był strasznym czarownikiem. Przed nim ludzie i zwierzęta uciekali z wielkim krzykiem. Chciał na uczcie być u króla i z królewną się ożenić i dlatego mądry kotek plan ułożył, jak to zmienić. Pobiegł szybko w swoich butach na podwórze czarownika, a ten siedział przed swym domem, myśląc o nowych wybrykach. Pokłonił się kotek grzecznie i powiada: Miły panie, jesteś znany w całym kraju ze swych czarów, więc czas na nie. Pokaż mi, że jesteś silny, że czarujesz z wielką mocą. Tylko pośpiesz się, mój miły, bo ja wrócić chcę przed nocą. Wtedy olbrzym krzyknął brzydko. Chcesz więc czarów, bury kocie? Zaraz poznasz moje dzieła, na swojej znam się robocie. Zaraz olbrzym wymamrotał trzy zaklęcia i przed kotem lew ogromny szczerzy zęby, bo na mruczka ma ochotę. W lwa się zmienić to nie sztuka, woła kotek prosto z dachu, bo przestraszył się zwierzaka i trząsł cały się ze strachu. Zmień się w myszkę, szarą, cichą, która będzie bardzo mała. Lew zaryczał, a po chwili szara myszka tu biegała. Kot więc zaraz z dachu skoczył, połknął myszkę, no i wraca. Już nie będzie zły czarodziej królowi głowy zawracał. Już nie będzie żądał ślubu z Malinką, piękną królewną. Jaś zostanie jej małżonkiem. Kot jest pewien. Wie na pewno, trzeba już na zamek jechać, bo wnet uczta się zaczyna, a tam Jasiek jest przyjaciel, bardzo dobry chłopaczyna. Już na uczcie gra muzyka. Tańczą w koło baletnice. Stół od potraw się ugina, pełne miodu są szklanice. Król ucztuje i się bawi, a na koniec się odzywa. Hrabio Janie, to dla ciebie moja córka urodziwa. Chcę, byś moim zięciem został, a jak odejść przyjdzie pora, chcę, byś był następcą tronu. Taka ma królewska wola. I wyprawił król wesele, które cały tydzień trwało. Pysznych potraw i napojów, ciast wszelkich nie brakowało. Janek po królewskim ślubie został prędko księciem Janem, no a kota przyjaciela zrobił swoim szambelanem. Ja na tym weselu byłem, wszystkie rzeczy te widziałem, co doznałem, co przeżyłem, to w baśni opowiedziałem.